List do Galatów. Nowy przekład dynamiczny. Wydawnictwo NPD. Czyta Andrzej Seweryn. Ja, Paweł, ustanowiony apostołem nie przez jakiegoś człowieka, lecz przez samego Jezusa Chrystusa i Boga Ojca, którego mocą powstał z martwych, piszę ten list wraz z towarzyszącymi mi braćmi do społeczności ludu Bożego na terenach Galacji. Niechaj zawsze otacza was łaska i pokój od Boga, naszego Ojca i Pana, Jezusa Chrystusa, który sam siebie wydał za nasze grzechy, aby wyrwać nas spod wpływów tego zepsutego świata. Że dobra wiadomość o ratunku w Chrystusie, którą wam ogłosiłem, nie jest ludzkim wymysłem, bo nie od człowieka ją otrzymałem. Przez to, że trwam w zaufaniu Chrystusowi, który jest wcielonym Bożym Słowem. Dzieje się to od chwili, gdy całą swoją ufność złożyłem w Bożym Synu, który mnie umiłował i który sam siebie za mnie wydał. Nie odrzucajmy więc tak wielkiej Bożej łaski, ani sami się jej nie pozbawiajmy przez myślenie, że sprawiedliwym w Bożych oczach można się stać przez wypełnianie przepisów prawa religijnego. To bowiem oznaczałoby, że śmierć i ofiara Chrystusa były niepotrzebne. Czy na nic się zdało to, iż doświadczyliście tylu duchowych wspaniałości? Oby się nie okazało, iż rzeczywiście wszystko to było na marne. Zwróćcie bowiem uwagę, że Pismo nie mówi o przymierzu zawartym z twoim potomstwem w liczbie mnogiej, lecz wspomina tylko o jednym, z twoim potomkiem. Tym potomkiem jest Chrystus. Gdyż w Chrystusie Jezusie wszyscy razem stanowimy jeden organizm. Jesteśmy bowiem Jego ciałem. Jeśli w taki sposób należycie do Chrystusa, to w Nim każdy z was jest potomkiem Abrahama i dziedzicem obietnicy, która została dana temu patriarsze. Bracia i siostry, niech łaska Pana naszego Jezusa Chrystusa będzie z wami. Amen.